Witajcie kochani, ja mam na imię Kasia i od niedawna prowadzę kanał na YouTube, na platformie YouTube Kasia Heels Kasia. Co jak myślę doskonale wiecie, gdyż jesteście tutaj na moim kolejnym filmie. Dzisiaj przygotowałam dla Was film, opowieść właściwie z kategorii dziedziny głównej, mojego głównego zawodu, którym się zajmuję, czyli z archeologii. Dzisiaj, tak jak widzicie, troszeczkę sceneria się zmieniła, ale jest to powodowane tym, iż chcę Wam jak najlepiej, jak, na, jak najdokładniej opowiedzieć o pewnych fascynujących, może nawet jednych z najbardziej fascynujących badań archeologicznych, które prowadziłam w swoim życiu, o czym opowiem Wam za chwilę. Jedno jest ważne, dzisiejszy tytuł odcinka to Cmentarzysko Upadłych. Natomiast już na początku zwracam się do Was z taką prośbą, ponieważ śledząc statystyki kanału widzę, że ponad pięćdziesiąt procent widzów mojego kanału nie subskrybuje. Zatem przypominam o dwóch rzeczach. O tym, jeżeli możecie, lajkujcie filmy i zostawiajcie subskrypcję, żeby być na bieżąco z moimi materiałami. Jak widzicie, moje materiały nie pojawiają się być może tak często jak u innych znanych youtuberów. Znanych, ja nawet jeszcze znana nie jestem. Niemniej y, moje filmy będą robione z dużą uwagą, z dużą pieczy-, pie-, z dużym zaangażowaniem, y, z dużym podejściem do tego, żeby merytorycznie opowiadać Wam o danej tematyce, dlatego nie będą się pojawiały tak często, ale miejmy nadzieję, że będą coraz częściej. Druga sprawa, przypominam, iż został ogłoszony konkurs, zapowiedź konkursu. Szczegóły macie podane w filmie Błękit Manhattanu i będzie to konkurs związany z liczbą jednego tysiąca subskrybentów mojego kanału. Dla przypomnienia obejrzyjcie sobie Błękit Manhattanu i będziecie wiedzieli, o co chodzi. Yy, oczywiście, mimo że dzisiaj cały odcinek poświęcę archeologii i badaniom archeologicznym, yy, przypominam, że kanał i tak jest sugerowany yy, przede wszystkim dla kobiet, choć dla wszystkich. Dla kobiet ze względu właśnie na też nazewnictwo kanału yy, Kasia Heels Kasia, czyli tak jak Wam mówiłam, moja miłość, ogromna miłość do szpilek, do butów na yy, wysokim obcasie. Dzisiaj oczywiście też szpilki nam towarzyszą. Dzisiaj dla odmiany szpilki, które mam na sobie, to szpilki firmy Kazar.
Firma Kazar jest to jedna z moich ulubionych firm i szpilek Kazar <laughs> mam bardzo, bardzo dużo. No myślę, że w całej tej liczbie czterdziestu ponad par, dwadzieścia par stanowią szpilki marki Kazar. Dzisiaj mam na sobie dwunastocentymetrowe szpilki o nazwie Natalie i zobaczycie je na przebitkach. Są dosyć zabawne, niestandardowe, są w łatki brązowo-beżowe i są bardzo, bardzo, bardzo wygodnymi butami, bardzo wygodnymi szpilkami i polecam je jak zawsze każdej kobiecie. I teraz przechodzimy do tego, o czym chcę Wam opowiedzieć przede wszystkim. Tak jak Wam powiedziałam, mam przed sobą materiały, ale tylko po to, <laughs> żeby opowiedzieć Wam, Wam w miarę sensownie i, i nie pogubić się w całości tematyki, dlatego że no wiadomo, że badania prowadziłam ja, niemniej było to kilka lat temu. I żeby zachować sens i postęp całego nagrania, od czasu do czasu na pewne rzeczy muszę sobie zerknąć. Cmentarzysko upadłych. Cmentarzysko upadłych jest to oczywiście nazwa tego filmu. Ma ona oczywiście konotację do tego, co na cmentarzysku zostało stwierdzone. Z najważniejszych faktów badania archeologiczne zostały przeprowadzone w Rybniku i zostały przeprowadzone w oparciu o zespół archeologiczny. Badaniami kierowałam ja wraz z moim przyjacielem, bardzo dobrym archeologiem, Dariuszem. I razem prowadziliśmy te badania. Oczywiście ekipa była o wiele bardziej y, rozbudowana, gdyż musieliśmy mieć rysownika, musieliśmy mieć antropologa fizycznego, musieliśmy mieć nieocenioną pomoc pracowników technicznych, którzy jak zawsze spisali się rewelacyjnie i bez nich te badania nie poszłyby tak dobrze. Niemniej, co ciekawe, na przeprowadzenie pełnych badań archeologicznych w Rybniku mieliśmy tylko pięć dni. Były to badania typu ratowniczego, wyprzedzającego, ponieważ zamawiający, zlecający badania zwrócił się do nas, że potrzebuje usługę wykonania badań archeologicznych, ponieważ zaplanował w tym miejscu nasadzenie czterech drzew. Tak wiem, powód wydaje się dziwny, aczkolwiek musicie zobaczyć na miejsce, w którym były prowadzone badania. Miejsce prowadzenia badań to był plac kościelny w Rybniku, na skwerze, na Zieleńcu, dosyć dużym w kształcie takiej sporej elipsy, na którym spoczywa przeniesiona, co prawda, ale figura świętego Jana Nepomucena, też bardzo stara, bardzo historyczna, natomiast przeniesiona.
No i generalnie właśnie zamawiający badania chciał dla powiększenia, dla, dla spowodowania terenu bardziej ciekawym, bardziej estetycznym, nasadzić cztery drzewa, tak zwany głóg pośredni. Konfrontując temat z właściwym konserwatorem zabytków, zamawiający usługę otrzymał wiedzę, iż akurat głóg pośredni jest drzewem, które ma bardzo silnie rozrastające się korzenie, w związku z czym to konserwator narzucił nie tyle nadzór archeologiczny pod tą inwestycję, co wykonanie badań archeologicznych. Te badania archeologiczne to też nie był wcale zły pomysł i jak się okazało, właściwy konserwator zabytków, yy, który zajmował się sprawę, sprawą, miał jak najbardziej rację. Oczywiście było to też spowodowane tym, iż w tym miejscu, w miejscu badań, były już wcześniej przeprowadzone wcześniej badania i też wcześniej jeszcze nadzór archeologiczny. W latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku nadzorowano tam pewne prace związane z infrastrukturą miasta i okazało się, iż stwierdzono obecność dwóch pochówków szkieletowych. Natomiast później, w czasach późniejszych, bowiem w dwa tysiące czternastym roku, także w pracach związanych z infrastrukturą miejską, stwierdzono kolejne kilka pochówków. I generalnie muszę Wam powiedzieć, że w dwa tysiące czternastym roku stwierdzono dziesięć pochówków, ale tak naprawdę dużą obecność kości ludzkich, co dało w sumie w obliczu później następującej analizy antropologicznej przy pracach antropologa fizycznego, iż stwierdzono w sumie obecność szczątków osiemdziesięciu pięciu osób. Nasze badania, moje i Darka, były dostosowane areałem, przebadaną powierzchnią do tego, co zażyczył sobie konserwator yy, właściwy, ale też były, musiały być dostosowane do właśnie nietypowo-, nietypowego kształtu skwerka, mm, zieleńca, na którym te badania należało przeprowadzić. Okazało się, że jesteśmy w stanie z Darkiem założyć dwa wykopy archeologiczne i te wykopy miały różne wymiary. Zawsze nazywa się wykopy dla, dla ułatwienia literkami, ja przynajmniej tak nazywam A i B i w tym czasie tak też nazywaliśmy te dwa wykopy. Był to wykop A, który miał wymiary cztery metry na dziesięć metrów i drugi wykop B, z uwagi też na różne nasadzenia na tym skwerku róż i innej roślinności, on musiał mieć wymiary dwa na piętnaście.
Muszę wspomnieć, bo boję się o tym, że zapomnę, przez czas prowadzenia tych badań archeologicznych mogliśmy liczyć na przeogromną pomoc i wsparcie zarówno służb miejskich, jak i dyrektora, wówczas dyrektora muzeum w Rybniku, oraz mogliśmy liczyć na pełne wsparcie miejskiego konserwatora zabytków, którzy i te dwie osoby okazały naprawdę ogromną pomoc w naszym kierunku, za co serdecznie jeszcze raz dziękuję. Generalnie, tak jak Wam powiedziałam, miejsce Wam już określiłam, po co, celowość tych badań też już Wam opowiedziałam. Natomiast te pochówki stwierdzane w poprzednich badaniach i w poprzednich nadzorach to nie było wszystko. Domniemanie dane historyczne sugerowały jakoby istnienie dawniej w tym miejscu drewnianego, drewnianego kościółka y, świętego Jana, y, któremu też ponoć miał towarzyszyć cmentarz. Y, dane historyczne, które, y, które pozyskaliśmy wykonując wcześniej kwerendę historyczną, archiwalną, wskazały istnienie takiego kościółka przed rokiem tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym. Natomiast prawda jest taka, że być może częściowo, być może natrafiono na fundamenty tego kościółka właśnie w tych badaniach, które, które prowadzono w latach, w roku dwa tysiące czternastym. Natomiast no muszę Wam powiedzieć, iż były to jedne z cięższych badań, ponieważ tak jak słyszycie, centrum miasta, ogromny plac, wybru-, wybrukowany plac kościelny, na nim, no może nie, wcale nie taki mały, ale zieleniec, no i my jako archeolodzy w tym zieleńcu. Yy, układ warstw, prowadząc te badania, był dosyć yy, jasny, ponieważ właściwie pod warstwą sztucznie nasadzonego humusu sięgającego do minus dwudziestu centymetrów, tak Wam mówię ogólnie, żebyście mieli obraz, pojawiała się warstwa ciemnej ziemi, która sięgała mniej więcej do minus pięćdziesiąt, minus sześćdziesiąt centymetrów od współczesnego poziomu gruntu i dopiero pod, pod tą warstwą następ, następ, następowała warstwa cmentarzyska i miąższość to było około siedemdziesięciu centymetrów, gdyż można powiedzieć, że od powierzchni współczesnego gruntu do głębokości stu trzydziestu centymetrów, już właściwie na głębokości stu trzydziestu do stu czterdziestu centymetrów Mm, mieliśmy calec, natomiast ta warstwa taka, ona była taka szarawo-brązowa, która zawierała pochówki, no to właśnie była miąższość około, nie wiem, sześćdziesięciu, siedemdziesięciu, osiemdziesięciu centymetrów, zależy też w którym, w którym miejscu. Samo przeprowadzenie badań archeologicznych było bardzo trudne, ponieważ jak się domyślacie, na takim małym skwerku naprawdę ciężko było o to, żeby tą ziemię odpowiednio składować, odkładać, więc no powiem Wam, że te badania były przeogromnym wyzwaniem logistycznym i trzeba było naprawdę bardzo, bardzo, bardzo myśleć. No i ważne było też to, iż mieszkańcy Rybnika bardzo interesowali się tematem i codziennie mieliśmy nawet kilkadziesiąt wizyt y, ze strony mieszkańców zainteresowanych, co dzieje się w ich mieście. Ale to było bardzo, bardzo urocze, y, bardzo dobrze to wspominam. Już właściwie w drugi dzień prowadzenia badań, przy ogromnym wkładzie pracowników technicznych, no, którzy po prostu wykonywali pracę fizyczną, zaczęły nam wychodzić pierwsze obiekty archeologiczne, choć tu w tym przypadku, w przypadku tego cmentarzyska, mówimy o obiektach archeologicznych i będzie to, będą to po prostu jamy grobowe. Jamy grobowe, w których znajdowały się pochówki szkieletowe. Co ciekawe, część z tych pochówków, część z odkrytych przez nas pochówków yy, zaobserwowaliśmy w ziemi negatywy drewnianych trumien. Te trumny się nie zachowały, nie zostały wyjęte z ziemi przez nas fizycznie. No tak jak Wam mówię, to były tylko negatywy, zarysy tych trumien, które stwierdzaliśmy po doczyszczeniu powierzchni, odkrywając poszczególne pochówki. Generalnie my stwierdziliśmy razem z Darkiem dziewiętnaście kolejnych pochówków, ale oprócz tego przeogromną ilość kości luźnych. Tak więc ile w sumie osób zostało zidentyfikowanych, powiem Wam za chwilę, opowiadając o wynikach antro- pracy antropologa fizycznego. No ale to będzie za chwileczkę. Cmentarzysko, raczej można mówić o nim, że było wielowarstwowe, co znaczy, że zdarzało się, iż pod stwierdzanym jednym pochówkiem następował kolejny. Co ciekawe, nie zachowywano w większości pochówków odpowiedniej orientacji. Czyli nie wszystkie groby, nie wiem, były zorientowane wschód, zachód czy północ, południe. Absolutnie nie. Widać było, że, że to cmentarzysko cechuje dosyć duża y, przypadkowość. Generalnie, tak jak Wam mówię, kiedy, kiedy Zaczęły nam wychodzić zarysy drewnianych trumien. Nie mieliśmy już żadnych wątpliwości, że cmentarzysko, które, tak jak Wam wspomniałam, odkryte w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, potem te następne badania dwa tysiące czternasty rok, no będzie po prostu nasza praca, będzie kontynuacją tego tematu i tak też się y, stało. Mm. Musieliśmy kolejno pracować zarówno w wykopie A i B, eksplorując poszczególne pochówki. No i tak jak wspomniałam, w większości, właściwie wszystkie pochówki zweryfikowane przez nas były pochówkami szkieletowymi, aczkolwiek, co zobaczycie na dosyć szerokiej dokumentacji fotograficznej, która towarzyszy teraz mojemu, mojej wypowiedzi, rzadko stwierdzane przez nas pochówki były kompletne. Dosyć często zdarzało się, że zachowane były tylko kości długie lub na przykład czaszka. Więc rzadko który pochówek zachowany był w całości. Kości ludzkie, szkielety stwierdzane były właściwie jedynym przedmiotem, jedynym efektem tych wykopalisk. Natomiast z przedmiotów, z materiałów luźnych, z zabytków ruchomych stwierdziliśmy, pozyskaliśmy dwieście dziewięćdziesiąt jeden fragmentów ceramiki. I to bardzo dobrze, gdyż pamiętajmy, ceramika jest bardzo dobrym datownikiem w archeologii. A jeśli chodzi o wyposażenie grobowe poszczególne stwierdzanych pochówków, znaleźliśmy tylko jedne, tylko jedne owalne szkiełka od okularów. Żaden ze stwierdzonych przez nas pochówków nie miał w wyposażeniu grobowym ani, ani jakichś medalików, ani krzyżyków, ani biżuterii. Absolutnie nie, żadnych fragmentów ubioru, nawet czasami zachowują się skórzane, skórzane podeszwy butów. Nic takiego na tym cmentarzysku nie stwierdziliśmy. Natomiast materiał ceramiczny, czyli te dwieście dziewięćdziesiąt jeden fragmentów ceramiki, pomogło nam w datowaniu. No i generalnie poddaliśmy tą ceramikę późniejszej analizie morfologicznej, makroskopowej, technologicznej, czyli zwyczajowo to wszystko, co robi się z pozysk-, z pozyskaną ceramiką, fragmentami ceramiki na badaniach archeologicznych. Stwierdzono, stwierdziliśmy, iż dużo fragmentów tej ceramiki było glazurowanej, było kolorowej i bardzo dużo fragmentów ceramiki, bardzo dużo naczyń, z których pochodziła ta ceramika, było wykonanych na kole garncarskim.
Znaleźliśmy ceramikę właściwie z dwóch horyzontów, gdyż stwierdzaliśmy zarówno późne średniowiecze, jak i okres nowożytny. I to właśnie ten okres nowożytny pomógł nam w datowaniu cmentarzyska, gdyż mniej więcej tą ceramikę datowaliśmy na piętnasty do siedemnastego wieku. Stwierdziliśmy, że nieliczny materiał późnośredniowieczny raczej został znaleziony, znalazł się tam po prostu wtórnie. Wszystkie pochówki, wszystkie stwierdzone szczątki ludzkie, kości ludzkie trafiły do opracowania do antropologa fizycznego. I tutaj też zobaczycie przeróżne przebitki z prac antropologa fizycznego. I cóż, no, na tych stwierdzonych szkieletach stwierdzono liczne patologie lub pseudopatologie. Ja Wam powiem tylko o tych ciekawszych. Na kościach długich, na kościach piszczelowych, zarówno u nasady, jak i w ogóle na kościach piszczelowych stwierdzono tak zwane linie Harrisa, które mówiły bardzo często o tym, iż istniał niedobór żywieniowy, no po prostu istniał głód, stąd pojawiają się linie Harrisa, które stwierdzamy potem, potem na badaniach rentgenowskich kości. Oprócz tego mamy ślady kiły, co też jest widoczne na szczątkach kostnych. I dodatkowo, jeśli chodzi o na przykład szczękę i żuchwę, bardzo często y, widzieliśmy, antropolog fizyczny stwierdził istniejącą próchnicę y, i ubytki, i duże ubytki w uzębieniu, najczęściej powstałe i zagojone w okresie antemortem. Co ciekawe, na jednej z czaszek stwierdził antropolog fizyczny zespół Downa, więc no to, to też takie znaczące. Ogólnie stan szczątków, stan szkieletów, które my pozyskaliśmy z Darkiem, które eksplorowaliśmy, był bardzo zły. I tutaj ciężko wyrokować, o co chodzi. Być może chodzi o daną kwasowość, tudzież zasadowość gleby, w której spoczywały pochówki. Niemniej stan ogólnie był zły. Szkielety dosyć często były uszkodzone. No i tak Wam mówię, właściwie to, że na praktycznie każdym szkielecie występowały jakieś zmiany patologiczne, na tym cmentarzysku było to normą. Jako archeolodzy musielibyś, musieliśmy zobowiązać się do tego i jest to normą na pro-, podczas prowadzenia badań archeologicznych, żeby dla każdego odkrywanego szkieletu przygotowywać kartę szkieletu, co też zostało jak najbardziej przygotowywane, bardzo szeroką dokumentację rysunkową i oczywiście bardzo rozbudowaną dokumentację fotograficzną. I tak mówię, tutaj podczas mojego opowiadania Wam na ten temat widzicie, widzicie przebitki zdjęć, które powstały właśnie podczas wykonywania badań. Antropolog fizyczny stwierdził po analizie wydobytych szkieletów, iż, po, iż my wydobyliśmy, eksplorowaliśmy w sumie dwadzieścia osiem kobiet i czternaście, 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 czternastu mężczyzn. Poza tym było, tak jak wspomniałam, bardzo dużo kości luźnych i antropolog fizyczny stwierdził, iż w sumie my pozyskaliśmy szczątki pięćdziesięciu sześciu osobników. Co jeszcze ważne, no teraz skąd to się w ogóle wzięło i o co tutaj chodzi? My to cmentarzysko datujemy na siedemnasty osiemnasty wiek i naszym zdaniem jest to prawdopodobnie cmentarz, cmentarzysko, które towarzyszyło albo istniejącemu wcześniej drewnianemu kościółkowi świętego Jana, albo był to po prostu cmentarz przykościelny. Natomiast ponieważ więcej szczątków było pozyski- pozyskiwanych z płci żeńskiej, czyli szczątków kobiet, mm, i stan zachowania był taki, a nie inny, do tego te obserwowa- obserwowane patologie, no musimy zgeneralizować, należy wysunąć teorię, był, że był to raczej cmentarz ludności takiej żyjącej w marginesie społecznym, że raczej no, nie były to osoby majętne, zresztą kompletny brak wyposażenia grobowego, no, wydaje się to potwierdzać. Mm, więc były to na pewno osoby upadłe, osoby, które, które z jakichś powodów znalazły się albo w ochronce, albo, albo w szpitalu, gdzie, gdzie kończyły swoje dni. Samo to, jak ten cmentarz był zachowany, że, te, że, że w ogóle nie było układu poszczególnych y, pochówków, że nie było, że właściwie jak ich pochowano, tak to było, ta, ta wielowarstwowość pochówków, to wszystko wskazywało za tym, y, wskazuje na to, że, że no ludzie pochowani na tym cmentarzysku raczej pochodzili z niższych warstw społecznych. Cieszę się, że ponieważ były to moje badania i mojego przyjaciela Darka, jestem w stanie Wam pokazać dużo przebitek w postaci zdjęć z tych badań. Cieszę się też z tego.
I za to dziękuję ja Wam, moi mili widzowie, że po moim filmie o tytule Anioł przekonaliście mnie do tego, że hej, nie rób tylko filmów o szpilkach, opowiadaj nam o tym, czym zajmujesz się zawodowo. Zatem, moi kochani, wygraliście, a przekonać mnie jest dosyć trudno. <laughs> Zatem zawsze, zawsze, i to będzie już norma, w moich filmach, będziecie w moich materiałach, będziecie tylko co nieco słyszeli o szpilkach, ale jednak cały czas trochę. A będziemy się skupiać bardziej na moich zawodach, a tak jak Wam wspomniałam, trochę tych zawodów wykonywanych mam, więc zawsze będę Wam opowiadać coś albo z antropologii sądowej, albo coś z etnografii, albo z tej archeologii. Jednak archeologiem jestem biegłym, archeologiem jestem czynnym i robię bardzo dużo y, y, rzeczy związanych z archeologią i z naukami pośrednimi, y, i też z interdyscyplinarnością y, tejże nauki. Za dzisiejszy odcinek serdecznie Wam dziękuję. Mam nadzieję, że Wam się podobało i pamiętajcie, bardzo Was proszę, łapka w górę i subik. Dziękuję, do zobaczenia.